Coraz więcej zagrożeń właśnie dla tej naszej natury, dla Matki Ziemi. 2,1 miliarda ludzi nie ma dostępu do bezpiecznej wody.
Obchody Międzynarodowego Dnia Ziemi na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej organizowane są po raz 12, po raz 11 wraz z obchodami Ogólnopolskiego Dnia Geografa. Jest to impreza skierowana przede wszystkim do młodzieży szkolnej, gimnazjalnej oraz licealnej. Każdego roku staramy się uatrakcyjnić obchody, przyciągając, zapraszając nowych prelegentów, zapraszając instytucje, które przyczyniają się do działań na rzecz ochrony środowiska, które promują postawy proekologiczne. W tym roku naszym partnerem jest Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, który bardzo aktywnie zaangażował się w przygotowanie tego wydarzenia. Stałym współorganizatorem naszych obchodów jest Wydział Artystyczny.
Chcemy, żeby te zajęcia były bardzo atrakcyjne dla uczniów. Uczniowie, zwłaszcza młodsi, potrzebują przerw w tym, co robią, w związku z tym taka formuła się sprawdza. Trochę nauki, trochę edukacji, trochę zabawy. Także jest ścianka wspinaczkowa, jest studio fryzur, jest produkcja naturalnych kosmetyków, ale właśnie naturalnych. Dzieci nie wiedzą, że produkując te kosmetyki uczą się, jak właściwie dobierać składniki, żeby nasze działania nie były szkodliwe dla naszej Matki Ziemi.
Nad barkiem i na krzyż z tym pulsem.
Jestem studentką Wydziału Nauk o Ziemi i Gospodarki Przestrzennej i dzisiaj biorę udział właśnie w organizacji Dniu Ziemi i jestem osobą, która pomaga właśnie uczniom tutaj poruszać się po naszym wydziale. Nasz wydział organizuje to też dla dzieci z podstawówki, że już właśnie od małego dzieci mogą się właśnie z tym zapoznawać i wdrażać to w swoje życie, żeby już właśnie od najmłodszych lat dzieci wiedziały, że naszą przyrodę i naszą ziemię trzeba chronić.